Pewnie dlatego pan Braun chwilę później określił rabina Schudricha mianem szachraja Schudricha i zablokował mu drogę w trakcie tej uroczystości. A teraz słuchajcie, przy okazji tego odcinka mam dla Was trzy propozycje książkowe. Pierwsza to jest książka Prawdziwy Izrael i fałszywy judaizm. Niesamowicie ciekawa pozycja, która odpowie na jedno kluczowe pytanie, które na pewno zagnieździło się w Was wielu. A mianowicie, kto, czy raczej kim jest tak naprawdę nowy Izrael? Bo jak się okazuje, tym nowym Izraelem wcale nie jest ten naród, o którym wy myślicie. Bardzo warto przeczytać tą książeczkę. Ona nie jest gruba, jest chudziutka, cieniutka, ale zawiera w sobie wiele prawdy na temat narodu żydowskiego. Warto ją przeczytać, żeby potem móc się na ten temat wypowiadać. I to jest jedna książka.